Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tomasz Słodki w studiu. Witam mojego gościa, praktyka kodu emocji i kodu ciała, Przemysław Marcyniak. Kłaniam się.
Cześć Tomek, witam Państwa.
Co to jest mur wokół serca?
To jest taka struktura utkana z cegieł naszych własnych traumatycznych, negatywnych emocji, w związku z tym, że ktoś nas kiedyś albo kogoś z naszych przodków bardzo skrzywdził, zranił. I teraz budujemy tą strukturę wokół naszego serca, w którym, jak wierzymy, mieszka i rezyduje nasza dusza, po to, żeby nie dopuścić do kolejnego zranienia. To jest coś, co bardzo często spotyka wysoko postawione kobiety w korporacji, które mówią: Przemek, zarządzam facetami, żeby być na tym samym stanowisku, muszę być co najmniej 30% lepsza od nich, muszę być kobietą z jajami i one są. Kiedy wprowadzają do swojego świata mężczyznę tylko, żeby był na chwilę seks, żeby było fajnie, wszystko jest okej. Kiedy natomiast jest coś poważniejszego, one wystawiają kolce i wyrzucają, bojąc się kolejnego zranienia. To jest mur wokół serca. Na początku schron, na początku coś fajnego, a potem nagle blokada, która sprawia, że mijają cię przyjaźnie, propozycje biznesowe, nie jesteś skomunikowany sam ze sobą i tracisz coś bardzo ważnego w życiu.
Jedyne mury, które stawiamy?
Nie, drugim najczęściej spotykanym, który z kolei odkryła i o istnieniu którego nauczyła mnie jedna z moich nauczycielek, Marta Kuśpit, to mur wokół seksualności, który polega na tym, że my jako dzieci wszyscy eksperymentowaliśmy z własnym ciałem i uczyliśmy się tego, co sprawia nam przyjemność. Również dotykaliśmy inne dzieci. Psychologowie, seksologowie mówią, to jest bardzo okej, nie wolno dzieciom dawać po łapach. Wiele dzieci nigdy nie widziało swoich rodziców nago. Jeżeli prawdą by były te, wiesz, przesądy, że jeżeli dotykasz siebie, to wyrosną ci włosy na łapach, to ja byłbym owłosiony jak orangutan. Więc jest cała masa tematów tabu wokół seksualności. Na szczęście ja urodziłem się w domu seksuologa i ginekologa, więc znałem wszystkie książki na pamięć ojca. Im więcej było obrazków, tym częściej czytałem. Ale chodzi o to, że trzeba znieść temat tabu z seksu. Ludzie nie czerpią przyjemności z seksu, bo się boją swojej seksualności.
A nie zapominajmy, że seks to jest podstawa funkcjonowania na świecie, dlatego że no, przez seks się rozmnażamy, prawda? Więc
W ogóle nasz mózg jest zaplanowany biologicznie na przetrwanie. To jest bardzo ważne, czyli reprodukcja jest bardzo ważna. I teraz zobacz, nasz pra, pra, praprzodek, który został odrzucony z plemienia, on umierał, bo w tym namiocie było cieplej, bezpieczniej i łatwiej było zdobyć żarcie. Więc my podświadomie jako atawizm, ten gadzi mózg, który mamy tutaj jako taką już pewną anachroniczną część naszego ciała, on nadal boi się odrzucenia, również w seksie.
4 książki, które przyniosłeś i magnes. Opowiedz pokrótce, może od magnesu zaczniemy.
Magnes to narzędzie, które wprowadził w swojej praktyce dr Bradley Nelson, ponieważ tutaj od górnej wargi przez środek głowy aż do kręgosłupa lędźwiowego mamy tak zwany meridian zarządzający, govern meridian, czyli z medycyny chińskiej najważniejszy trakt energetyczny w naszym ciele, na którym zawieszone są te 7 podstawowych czakr, centrów energetycznych, ale w ciele mamy tych centrów energetycznych ponad 80 tysięcy.
I omiatając głowę magnesem, albo jeśli ktoś jest turbowrażliwy, rozcierając ręce i wykorzystując pole elektromagnetyczne naszej dłoni, to działa jak wzmacniacz intencji. Nie musimy z nim pracować, ale jest bardzo fajnym narzędziem, które mówi:
A to zabierzemy magnes i po prostu sobie tutaj dotykamy, tak?
omiatamy. Tak, to jest też taki czas jak medytacja. To jest dla mnie porozumienie, że w tym momencie ja znajduję...
A to jest jakiś specjalny magnes, czy każdy może być?
Nie. To jest magnes. Bradley Nelson używa nawet magnesów kuchennych.
Mhm.
To jest pewien taki totem, który mówi: ok, to jest czas dla ciebie. Chcesz? Zrób. Weź odpowiedzialność za swoje życie. Uwalniam zablokowaną emocję.
Musi być duży czy mały?
Albo może być dowolny.
Bo ja mam taki podróżniczy, może być?
Nie może być za mocny. Może być. Tylko biegunowość ma znaczenie, dlatego na moim jest naklejona szczególnie szczęśliwa dla mnie naklejka, żebym wiedział, gdzie jest plus, gdzie minus.
Książki?
Must have dla wszystkich, którzy planują przygodę z kodem emocji, czyli Bradley Nelson, Kod emocji wydana po polsku. Turbo prosta, bardzo przejrzysta. Jeżeli ktoś ma awersję do zbyt dużej ilości testimoniali szczęśliwej Jane, Johna, Sophie i Rodrigueza, to gdybyście je wyrwali, to będzie bardzo cieniutka książeczka, jeżeli ktoś ma problem, tak jak w opisy przyrody w Tolkienie. Kolejny krok przygody, kod ciała, już dla bardziej wtajemniczonych. I to jest to, czego ja w czasie sesji kodu emocji również uczę, żeby ludzie wiedzieli, jak to interpretować i jak po sesjach pracować ze sobą. Kolejne wydawnictwo, kolejna propozycja wydawnictwa Galaktyka, czyli Don Miguel Ruiz, wspaniały szaman meksykański, 4 umowy, w połączeniu z przebudzeniem de Mello, must have, jeśli chcecie zobaczyć, co się dzieje wokół was i dlaczego niektórzy ludzie nie są gotowi do przebudzenia. I Pierre Frank, Prawo rezonansu. Dla tych, którzy powiedzieliby, co ten facet opowiada za pierdoły, tu znajdziecie dowody naukowe uniwersytetów i znajdziecie informacje, dlaczego prawo przyciągania działa lub nie działa.
A jeśli ktoś nie lubi czytać, to może do ciebie się zgłosić i popracować z tobą. Jak to wygląda, jak można cię znaleźć?
Doktor Hawkins powiedział, że przeciętny człowiek ma od 500 do 5000 zablokowanych emocji, więc absurdem byłoby zlecić mnie pracę zrobienia tego wszystkiego, chyba że ktoś chce wziąć kredyt i zamieszkać ze mną na 5 lat. Więc ja nie tylko pomagam w uwalnianiu tych emocji, ale również uczę, jak wejść w pewną filozofię. Znajdziecie mnie na social mediach przez numer telefonu, który będzie pod tym nagraniem, przez WhatsApp albo na kanale Grzegorza Glinki Okiem Artysty.
Słowem, jak zaczniemy pracować nad sobą i nauczymy się tego, jak uwalniać emocje, to później mamy trudny moment, możemy sami to uwolnić, tak? Jak się nauczymy.
Nawet powinniśmy, nie wolno nam zwlekać. Zrób to teraz, daj sobie szansę na lepsze życie.
I tu stawiamy kropkę. Przemysław Marcyniak był moim gościem, praktyk kodu emocji i kodu ciała. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.